Siemano, siemano kochani, witam wszystkich. Mleczarzfut, a.k. Fakir Bambu, a.k. Hraba Mleczula, Wabol Wabolin, What's Papynos. Moi drodzy, co za wczoraj szalony dzień, powiem wam, w tym świecie futbolowym. Chelsea myślałem, że przejdzie, nie? Ale akurat oglądałem mecz Chelsea z Realem i mówię, <laughs> co to w ogóle jest za mecz, nie? Ej, leżałem, pisałem z chłopakami na Discordzie i piszę im, ej, normalnie ja mam całe mokre stopy, nie? Tak mi się pocą w ogóle z tych emocji. To był jeden z lepszych meczów, jakie oglądałem ostatnio, naprawdę, nie? Świetny mecz. Bayern odpadł, czego się nie spodziewałem. Ten Chukwueze strzelił gola w 80 chyba 6 minucie. Taką petardę zawalił, że Neuer nie mógł tego przejąć, nie? Także wczorajszy <laughs> dzień, jeżeli chodzi o Ligę Mistrzów, to był niezły. A dzisiaj też mamy fajne mecze i gra Liverpool, moi drodzy. Także jestem bardzo rad, że gra Liverpool i awans Atletico. No zobaczymy. Zobaczymy. Zobaczymy, mam... Kurde, nie wiem, kogo chcemy. Chociaż i tak my będziemy grali z Villarreal. Liverpool będzie grał z Villarrealem, z tego co pamiętam. Bo mieli grać z Bayernem, gdyby przeszedł, bo tak wszyscy przewidywali, że przejdzie, nie? A tu cyk. Okej, mamy drugi skład. Elegancko. Dobra, czyli to mamy skończone. Tu mamy trzy paczuszki. Otworzymy sobie to, bo zaraz będziemy robili sobie 86+. Więc przydadzą się fodery. Sklepik, sprawdźmy. Dobra, trzy paczki. O, tu jest 8.2 plus gwarantowane, więc może będzie coś fajnego. Uuu, 8.2 tylko. O nie. Nic nie dało, naprawdę. Jej, jej. Nine. Aber was ist das? Dobra. Paczka rzadkich piłkarzy Elektrum. Dobra, jest board. Proszę 8-4, 8-4. 8-3. Kurde. No dobra. Zawsze coś. Ty, czekaj, bo te może coś kosztować. Benfica. Dobra, damy go za 1100. Niech chłopak idzie. A resztę do klubu. Resztę do klubu. Oj, tutaj też nic. O kurde. Dobra, znowu Benfica. To może ten coś będzie kosztował. Kurde, to nic nie dało, naprawdę.
3, 7, 1500, dobra, 1100. Dobra. Czyli nie za bardzo. Dobra, mamy paczuszkę 8.1 plus, ulepszenie. Zobaczymy, może coś z tego wypadnie, bo potrzebujemy fodery, moi drodzy, na paczkę 8.6. Mógłbym w sumie kupić, ale po co, jak można sobie przepalić karty, które mamy w klubie i może będą jakieś walkouty. Okej. 8-4 proszę, 8-4, prawa strona, ojajajajaj. Chiesa, Enrico Chiesa. Dobra, tutaj nic nie dało niestety. Dobra, kochani, to mamy parę pików, także może tutaj da nam jakieś 8 czwórki, żebyśmy mogli skończyć te 8-6 plus. Także mamy bardzo mało, ale to nic. Numer 5 to jest numer, który przoduje. Ajajajajaj. Już myślałem. Już myślałem, że jakaś 8 czwórka wpadnie. O, Szczęsny! Dobrze! Dobrze! Szczęsny ty wariacie. Ach. Ach. Shih Tzu. 8-4? Nie ma 8 czwórki? Naprawdę. No dajcie coś jeszcze, ej. Nine. Warum. Dobra, jest 8 czwórka, jest dobrze. Dobra, super. Mamy 8 szóstkę. Bardzo ładnie. Bardzo ładnie. Podoba mi się to. Trzeba będzie zrobić jeszcze jedną 8 szóstkę. Ale to chyba trzeba będzie kupić karty. Dobra, kochani, odzyskaliśmy sobie informa. Dobrze, że miałem to jedno odzyskanie, także kończymy sobie 8-6, drugie. Bardzo fajnie udało się. Command Los Informos. Where's this? Inform. Bam, bam, bam. Chodź do nas, ziomeczku. Wbijasz tutaj, minus 3, idealnie, dobra, mamy to. Okej. Dobra. Pewnie, że ocenię, no pewnie, pewnie. Dobra. Douglas, nie czaruj. Proszę cię, żadnego insignie, Douglas. Żadnych takich kart. Tu muszą być przynajmniej same 8 ósemki i jakiś kot. Tylko nie miaucz. Jak lew musi być. O! Brazylia, bramkarz. Kto? Edson.
What? What? O, 8-9 walkout, dobra. Tu kolejna 8-9, jestem szczęśliwy, nie? 8-7, Alexander Arnold, dobra, to dało nam Premier League. Up the Liverpool. Wiecie dlaczego? Bo Steven Gerrard jest naszym patronem. Skrt. Dobra. Druga paka. Madafaka. Dobra. Please, dajcie jakiegoś FUT Captains. Nie przedłużamy, od razu otwieramy. Z grubej wjeżdżamy. O, inform. Neymar! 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 Ja pierdolę, Neymar! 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 Kurwa! Siu! Neymar! 3D motherfuckers! Łup! Godej Joachim! Godej Joachim! Godej Joachim! Neymarito! O kurwa! Neymar! Neymar! Uhu.
No i piorun nie będę mówił jak.
Neymar!
Tak się wystraszyłem, że haj.
Neymar!
Mówię, Matko Bosko, mówię,
Rozjebie krzesło zaraz! Jaka kapa, nie?
co się stanęło?
Jaka kapa! Ja nie wierzę! Ja też się cieszę, Neymar! Kiedyś jak będę potężnym streamerem, będę miał taki piękny biały uśmiech jak ty. Kupię sobie zęby. Ale kapa, nie? Neymar! Pierdolne! Ej, a śniłem dzisiaj o nim, przysięgam. Śniłem dzisiaj o nim. W ogóle miałem takie przejebane sny dzisiaj. Gdzieś tam błądziłem w ogóle, nie? Śniłem o tym, o kartach. Budziłem się dwa razy dzisiaj. Co za kapa, nie? Neymar! Przecież pierdolne zaraz. Neymar! Ja zwariuję, nie? Neymar! Co za kapa! Dobra. <laughs> Jeżeli wam się podobał odcinek, zostawcie lajka. A jak trafiliście coś fajnego, to też zostawcie lajka. A jak nie trafiliście, to też zostawcie lajka. I please subscribe to my channel. It will let me grow. Like a Fakir Bamboo. A wiecie dlaczego Fakir Bamboo? To jest tak. Jak już będę wielkim streamerem, youtuberem, to będę jak Fakir. A raczej jak Fekir. Będę bogaty, będzie leciał olej, będę wam rozdawał PlayStation, komputery i kurwa złote kety. A bambu? Bo to jest bambus. Wiecie, jak rośnie bambus? On nie rośnie przez 10-20 lat. Ale później jak wypierdoli, to tak, bęk do góry. Fakir bambu. Hasta luego, do następnego. Peace.